Bajki jak dawniej. Słuchowisko dla dzieci. Ewa Klag o jamniku, któremu czas niezwykle się dłużył. Kiedy jamnik Bożydar wstał z łóżka, zdał sobie sprawę, że z jego zegarkiem coś jest nie tak. Na tarczy niby 6:30, ale miasto za oknem jakieś takie senne. Na ulicach żywej duszy. Na przystanku nikt nie czeka, dzwony kościelne milczą. Zaparzył herbatę i spojrzał za okno. Zdawało się, że czas stoi w miejscu. <laughs> Kiedy tylko zaświta, pójdę w odwiedziny do zegarmistrza, pomyślał. Drzwi z zawieszką od czasu do czasu. Usługi zegarmistrzowskie Stefan Tik-Tak. Były jednak zamknięte. Co to ma znaczyć do diaska? Jamnik czuł się coraz bardziej zagubiony. Na szczęście w drodze powrotnej spotkał znajomą Fredkę, Reszkę. <laughs> Dzień dobry, Reszko. Bardzo się cieszę, że cię widzę. Wykrzyknął z nieukrywaną radością. No tak właśnie, ale czy możesz mi powiedzieć, która jest godzina? Zapytał pospiesznie. O, niestety, Bożo, wczoraj odniosłam swój czasomierz do zegarmistrza, aby przestawił go godzinę do tyłu, odpowiedziała Reszka. Jamnik zamyślił się. Nie mógł zrozumieć, dlaczego Fredka postąpiła w ten sposób, a kiedy ocknął się z zadumy, Reszki już przy nim nie było. <laughs> Nie miał jej tego za złe. Znany był z flegmatycznych przemyśleń. Matka natura hojnie obdarzyła nie tylko jego długi tułów, ale i wyobraźnię. Nie wiedział, ile czasu minęło i czy może w tej kwestii zaufać wskazówkom swojego zegara, ale postanowił ponownie zapukać do drzwi zegarmistrza.
Widząc uchylone wrota pracowni Stefana, odetchnął z ulgą.
Uff. Otwarte?
Zapytał jeszcze, zanim przekroczył próg. <laughs> Proszę, proszę. Po drugiej stronie odpowiedział mile zachrypnięty głos.
Stefcio, ratuj mnie, proszę, bo popadnę w obłęd.
Poskarżył się jamnik. No, no to mów, Bożuś, co ci w duszy gra, zanim porządnie się zmartwię. Wygląda na to, że jakaś niezwykle frapująca myśl nie daje ci spokoju. Zajęty pracą zegarmistrz podniósł wreszcie oczy, aby przyjrzeć się przestraszonej buzi sympatycznego pieska. Bożydar ani myślał rozwodzić się, jak to zwykle miał w zwyczaju w przydługich wstępach. Z miejsca przeszedł do sedna sprawy.
Dobra, to od początku. Obudziłem się dzisiaj rano, jak co dzień. Tarcza zegara wskazywała 6:30, więc wszystko w porządku. Kiedy jednak wyjrzałem za okno, zdałem sobie sprawę, że coś jest nie tak, jak gdyby świat zapomniał, by się obudzić. Pomyślałem więc, że tykający poczciwiec od tej nieustannej gonitwy za czasem zwyczajnie sfiksował. Jednak wskazówki poruszały się miarowym tempem. No, zupełnie tak samo jak wczoraj, kiedy kładłem się spać. Przyszedłem więc do ciebie, by poradzić się w tej dziwnej sprawie, ale drzwi pracowni były zamknięte.
Jamnik opowiedział jeszcze o tajemniczej wymianie zdań z Fredką i nie powstrzymał się przed dygresją dotyczącą rozmyślań, które towarzyszyły mu w drodze powrotnej.
Stefan, czy możesz mi powiedzieć, co to wszystko znaczy?
Dobrnął wreszcie do końca swojej opowieści. <laughs> Bożo kochany, czyżbyś zapomniał, że dziś w nocy czas zmienił się z letniego na zimowy? Zegarmistrz nie mógł powstrzymać uśmiechu.
Co? Zmienił się z letniego na zimowy?
Oj, Bożek, Bożek. Widzę, że nie masz pojęcia, o czym mówię, a więc czas spłatał ci rzeczywistego figla. To mój ulubiony dzień w roku, w którym bez konsekwencji mogę wstać z łóżka godzinę później niż zwykle i wyspać się do granic absolutnego wyspania. Jeśli nie przestawiłeś swojego zegarka o godzinę do tyłu, wskazówki nadal pokazują czas letni, a tobie wydaje się, że wszystko robisz zbyt wcześnie.
<laughs> Miałeś zapewne wrażenie, mój drogi jamniczku, że czas niezwykle ci się dłuży.
<laughs> O tak, Stef, takie właśnie miałem dzisiaj wrażenie. I choć wszystko, co długie, jest mi z natury miłe, to uczucie było niezwykle uciążliwe. No, Stef, czy mógłbyś wyświadczyć mi przysługę i przestawić mój zegarek na właściwy czas? Ta chorobliwa punktualność przyprawia mnie o zawrót głowy.
Zegarmistrz z właściwym mu entuzjazmem nastawił długi zegar Bożydara. Po powrocie do domu jamnik uczuł się niezwykle zmęczony.
Zdrzemnę się godzinkę, by odrobić letnie zaległości.
Pomyślał i wyciągnął się na łóżku jak długi. To była bajka o jamniku, któremu czas niezwykle się dłużył.
Halo, halo, to jeszcze ja, to jeszcze raz ja, Bożek. Mam takie jedno słówko jeszcze do was, nasi drodzy słuchacze, mali i duzi. Dziękujemy, że jesteście z nami. Jeżeli podobają wam się treści, które tutaj publikujemy, zachęcamy was do pozostawienia subskrypcji. Jeżeli słuchacie nas też na YouTubie, to zachęcamy was do wciśnięcia dzwoneczka, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych treściach na naszym słuchowisku. Jeszcze raz dziękujemy. Dobra, to ja się już zbieram do łóżka. No to pa pa.